Niech jest i niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Alfa i Omega, początek i koniec, dawca życia wiecznego, Maryja, zawsze dziewica oraz Święty Krzyż. Jak zwykle krótka modlitwa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak, duszyczki kochane, Najświętsza Maryja Panna, umiłowana przez Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i całego świata, wybrana ze wszystkich niewiast, Królowa niebios i ziemi, Najświętsza Maryja Panna chrzci Duchem Świętym. Najświętsza Maryja Panna gładzi wszelkie zło. Najświętsza Maryja Panna i jej chorągiew właśnie w tych czasach jest kluczem, kochani. Chorągiew Najświętszej Maryi Panny jest to różaniec. Różaniec i jeszcze raz różaniec. To jest chorągiew Najświętszej Maryi Panny, duchowa siła, pełna łask, pełna miłości. Maryja jest pełna miłości, jest to najpotężniejszy oręż, który wszystko gładzi, całe zło. Taka to jest siła. Podnoście chorągiew naj, Najświętszej Maryi Panny. Podnoście go, kochani, jak najwięcej. Zostańcie z Bogiem zawsze i na zawsze, z całą świętą rodziną. Więcej wiary, kochani, więcej Ducha Świętego, więcej odwagi. Chorągiew Maryi daje odwagę. Różaniec daje odwagę. Duch Święty, Maryja chrzci Duchem Świętym. Szczęść Boże i Bóg zapłać.